Hello, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj y, spotykamy się y, ze mną, spotykacie się ze mną na moim y, blogu Karola w Ogrodzie. Y, I co będziemy robić? Przesadzać. Tak naprawdę przesadzanie, jak już kilka, wielokrotnie mówiłam, y, jest to czynność, której najbardziej nie lubię, dlatego że wszystko się brudzi. Dlatego przygotowałam sobie rękawiczki. Hello, nie dostałam od nikogo ostatnio rękawiczek ogrodniczych. Są to zwykłe y, rękawiczki foliowe. Przygotowałam rośliny, które są przygotowane do przesadzania i przygotowałam co podłoże i perlit firmy Biovita. Dostałam je na ostatnich targach P S C O, targach ogrodniczych. Biovita z Tenczynka. Jest to firma, która najróżniejsze ogrodnicze rzeczy robi. Jednym z takich produktów ogrodniczych jest perlit. To jest perlit ogrodowy. Tak to wygląda. Ja nie będę sadzić w samym perlicie, bo za mną, jak widzicie, stoi ogromny pięćdziesięciokilowy, pięćdziesięciolitrowy worek podłoża Biovity, ziemia uniwersalna do kwiatów. Dlaczego nie sadzę w samej ziemi? Dlatego, że dodałam, zrobiłam mieszankę taką perlitową. Ja już ją zrobiłam poza anteną. Tu jest moje magiczne wiadro. Jak widzicie, ten perlit widać, to są te białe, białe kuleczki. On ma neutralne P H, spulchnia ziemię, utrzymuje wodę i przy takich roślinach, jak ja mam do przesadzenia, to jak najbardziej się sprawdzi. A to jest taka ciekawostka, co z tymi roślinami. Powiem Wam, że moja koleżanka wyrzucała takie roślinki. O, widać już przerośnięte bardzo. Proszę, korzenie tutaj. Wyrzucała je i ja je po prostu przygarnęłam, wzięłam. Ale żeby było śmiesznie, jeździły ze mną w samochodzie przez kolejny tydzień i jak ja to mówię, nabierały wartości, a może nie tyle, że nabierały wartości, co y, męczyły się tam dalej w bagażniku. Po czym y, miałam je dać do mojego szpitala roślinnego, ja mam takie miejsce, ale oczywiście y, wyładowując coś z samochodu, wystawiłam je na trawnik koło normalnie, normalnych roślin. I trawnik zarósł, bo akurat w tym miejscu nie jest koszone i co? I te rośliny tam całe lato siedziały. A teraz y, porządkując ogród, patrzę, kurczę, normalnie one odżyły. Zobaczcie, co się stało z tą rośliną. Ona wypuściła po prostu kwiaty. Coś, co było w stanie takim naprawdę agonalnym, bo one naprawdę były w stanie agonalnym, wysuszone. Przez dwa miesiące siedzenia na zewnątrz, nikt się nimi nie zajmował, czyli deszcz, słońce, trawa, chodzące ślimaki, które odwiedzają, sprawiły, że nagle, proszę, jakie piękne rośliny się porobiły. Okej, tutaj widzimy jedna, druga.
I trzecia. No to stwierdziłam, kurczę, jak one już są takie zajebiste, że udało im się przeżyć, żeby przeżyć tą, tą całą, całe lato bez opieki, bez, czyli wystarczyło im dać spokój, no to teraz daję im szansę. Nie wstawię ich od razu do domu, ja je przesadzę do, do tego podłoża z perlitem i pójdą w końcu do tego, do tego miejsca rekonwalescencji, jak ja to nazywam. Kupiłam doniczki, tak, tylko żeby te, ma-, te rośliny małe pójdą do doniczek, w którym są te rośliny do przesadzenia. No, nie, więc niestety na początek muszę wziąć dużą donicę, przesadzić te kulkasy, ok, i potem z tych małych doniczek, z te, po kulkasach pójdą te. E, co, co robimy? No to mamy, mamy doniczeczkę, doniczka jest, ja zawsze radzę wszystkim, żeby, o, żeby wsypuję podłoże, to podłoże z perlitem. Ja y, powiem Wam, że radzę wszystkim, żeby y, kupując podłoże jakieś specjalistyczne do danej rośliny i tak się zainteresować, przeczytać jakie P H. Y, podłoże dla roślin y, y, z jednej firmy do roślin, nie wiem, y, y, roślin jakichś balkonowych czy, czy, czy ogrodowych, może być zupełnie inne z innej firmy. Więc warto się tym zainteresować, warto zobaczyć, zrobić ewentualnie tak zwany bigos dosypki i wtedy wziąć, o, ten, ta roślina już tutaj wychodziła aż z siebie, jest prawdopodobnie, spróbujemy to ją usunąć, a to kurde, powiem Wam szczerze, cwaniara nie chce się dać usunąć z tej doniczki. No, czeka mi pewnie, o, muszę to tak zrobić, żeby ona, tu przestawię to. Trochę ją populam doniczkę i po, po, pukam i to poduszam. Tak jak powiedziałam, ja nie lubię po prostu przesadzać ze względu, że jest syf w domu. Syf w domu, o, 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 rozluźniło się. Ja sobie y, wzięłam worek od śmieci, y, wzięłam ten worek y, w kilku miejscach, y, pocięłam, tak żeby ochronić stół, ale wiadomo, że skończy się na odkurzaczu. No i mamy, mamy doniczkę docelową, ona jest tak ładnie już przygotowana z tym podłożem z perlitem. To jest, o, spróbujemy to wyciągnąć. O kurde, zobaczcie to. Tam korzaje są takie, że nic, tylko żyć, nie umierać. Trochę za dużo wsypałam ziemi, ja się nie spodziewałam, że będzie aż tako, że nie będą takie przerośnięte. Ale muszę Wam powiedzieć, że ona już zaczyna wybijać mi górą, dlatego mówię, kurde, no trzeba przesadzić. A że te małe roślinki, które u mnie były, czekały na przesadzenie. E... O, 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 pięknie.
Pięknie. Te małe, które, które były takie chore i na przesadzenie czekały, mówię, muszę y, mieć dla nich doniczki jakieś, to stwierdziłam, że przesadzę tego Zamioculcasa y, i mm, większe, a te małe doniczki pójdą do tych doniczek, do tych, do tych doniczek po tych roślinach. Dlatego warto po prostu najpierw zrobić jakby takie rozeznanie, o, rozeznanie, co będziemy przesadzać, nie kupować tych doniczek za wiele, po prostu być może jedna roślina, doniczka jedna po drugiej się nam przyda. Pięknie. Powiem Wam szczerze, że ten, ta roślina już zaczęła mi trochę marnieć. Ona zaczęła pokazywać, że coś jest nie tak, wybijać korzenie górą, wybijać tak liście już nie były takie, jak powinny być. A nie ukrywam, że to jest jedna z roślin, które bardziej lubię, bo to jest tak zwana roślina łopatologicznie, jej nie idzie zajeździć. Jak mnie czasami nie ma dwa czy trzy tygodnie, ona bez podlewania sobie daje zupełnie radę. Ta opieka nad nią nie musi być w żaden sposób jakaś bardzo, bardzo, nie potrzebuje jakichś super warunków. Ważne, żeby była w dobrym miejscu posadzona. No, już mam przesadzoną. No i teraz, teraz pójdzie te, i teraz do małej doniczki po niej, tutaj tej małej, pójdzie roślinka mała. No to już mamy oszczędność, bo nie musimy kupować doniczki małej, bo wystarczyło, że kupowaliśmy tylko dużą. I znowu podłoże z perlitem. Jeszcze raz podziękuję Biowicie za to podłoże. pięćdziesiąt litrów wydaje się, że to takie mało, mało jest, ale to wcale nie jest, znaczy, że to jest dużo, a to wcale nie jest tak dużo. Ja to, ja to szybko wykorzystam. No co tutaj mamy? O, o, zobaczcie, jakie tutaj też korzenie. A, to już wołało o pomstę do nieba. Ale <laughs> muszę wam powiedzieć, że to, jak wyglądała ta reklama, ta, ta, nie, nie uwierzycie. O, coś mi się udało wyciągnąć z podłoża. To roślina, którą sadzę, być może powinna mieć troszeczkę inne podłoże, bardziej przepuszczalne, piaskowe, ale y, muszę Wam powiedzieć, że to, co ona przeżyła w, w takich warunkach, jakich żyła, to znaczy, że jest mega uodporniona i mega da sobie radę w tym podłożu takim y, biowitowym z perlitem. I mamy, a piękna, piękna, Wam powiem szczerze, że sama się cieszę, że takie drugie życie dostała. Jeszcze ją, jeszcze trochę więcej dam podłoża. Kurczę, już widzę, że odkurzacz pójdzie w ruch, bo już kurczę wiadomo, że podłoże spadło mi na podłogę. Wolę to robić na zewnątrz, ale bo potem można na tarasie zamieść, ale pogoda nie sprzyja, więc, więc robimy to tutaj. Okej, dobra. Jeden, piękna, piękna, piękna. Ja ją sobie tu już postawię. Co więc, co więc mogę powiedzieć?
Bawmy się, bawmy się w ogrodnictwo, bawmy się z podłożami, czytajmy, mieszajmy sami, tak jak mówię. Perlit Biowita plus podłoże Biowity, zmieszałam podłoże do roślin, do roślin, ziemia, ziemia uniwersalna do kwiatów i naprawdę bardzo fajne rzeczy z tego wychodzą. I zobaczymy, jak te nasze rośliny będą się w tym czuły. Ja jestem pewna, że one się będą czuły doskonale. Zapraszam na kolejnego live'a Karoli w ogrodzie, a ja przesadzę resztę tych roślin. Nie musicie tego oglądać, bo to się nie będzie niczym różniło od tego, co już wcześniej robiłam. Tutaj jeszcze raz podłoże ubijam. Proszę, jak pięknie dostał nową doniczkę od razu. Cieszy oczy. O, powyrywam te suche liście jeszcze i... I do zobaczenia na naszym, na moim kolejnym live'ie. Zapraszam również na mój kanał na YouTubie, Karola w Ogrodzie. Na YouTubie pokazuję też te same filmiki, bądź będę, będę to jeszcze więcej rozwijać. Dziękuję serdecznie, że byliście ze mną, a ja się biorę do dalszej roboty, której no, nie musicie oglądać, bo niczym ona nie będzie się różnić od przesadzania takiego, które robiłam przed chwileczką. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.